Mógł senator Kopiec posłużyć się prawdziwym i współczesnym symbolem województwa śląskiego, Górnego Śląska, herbem wywodzącym się z herbu królewskiej i książęcej dynastii Piastów Śląskich. Ale to podkreśliłoby związek z polskością tego regionu, a nie historię prowincji zaledwie niemieckiego panowania na tych ziemiach. A tego senator Kopiec chyba w swojej agendzie politycznej po prostu nie chciał.
No dobrze, to teraz jest takie moje pytanie. A może my przesadzamy, chociaż mówię, ja nie mówię z perspektywy człowieka mieszkającego na Śląsku, sympatyzującego ze Śląskiem, jako oczywiście integralnym terytorium państwa polskiego. Ale przecież te wszystkie ruchy, które wywodzą się z RAŚ-u, które nawiązują do regionalizmu, w zasadzie w ostatnich wyborach samorządowych, czy też politycy, którzy z tymi środowiskami są związani w polityce krajowej, no, są w zasadzie bez absolutnego znaczenia. Krach w wyborach samorządowych był widoczny. To może my niepotrzebnie histeryzujemy, niepotrzebnie nakręcamy panikę. To jest problem, czy to nie jest problem w takim razie? Andrzej się zaśmiał.
Ja często ten argument słyszałem, że to jest przesada, że nie należy rozdmuchiwać jakby tych ruchów, że to nie jest separatyzm, to jest regionalizm, że te ruchy są marginalne. To jest bardzo ciekawe zjawisko, bo inicjatorzy wspomnianej Godki Śląskiej, uznania Godki Śląskiej językiem śląskim, powołują się na półmilionową grupę, która zadeklarowała, że używa języka śląskiego. Zdaje się, chyba około 50 tysięcy zadeklarowało, że używa tylko języka śląskiego na co dzień. No i teraz mamy półmilionową grupę. To nie przekłada się na poparcie w ostatnich wyborach dla Ruchu Autonomii Śląska, czyli głównych inicjatorów tego działania. Tak, mieliśmy chyba dwa ugrupowania startujące w wyborach samorządowych, ostatnio Ruch Autonomii Śląska i zapomniałem nazwy.
Śląska Partia Regionalna.
Śląska Partia Regionalna to była wcześniej, to teraz była Ślązoki Razem, Ślązoki Razem.
Wcześniej.
Tak się, Ślązoki Razem i RAŚ, to było szczątkowe poparcie.
Ślązoki Razem, tak.
No to jest jeden z argumentów. Ja często słyszałem od polityków prawicy, że przecież to jest margines, no przecież to w wyborach nie mają żadnej reprezentacji. No dobrze, no to skąd w takim razie taka chęć pomocy i podgrzewania tego, w cudzysłowie, regionalizmu przez polityków lewicy wspomnianych tutaj, polityków Koalicji Obywatelskiej, którzy jakby na siłę chcą ten, nazwijmy to, regionalizm podgrzewać cały czas, prawda? Przecież to jakby przeczy logice. Nie ma poparcia. No, gdyby było to takie cyniczne działanie, poparcie tej półmilionowej części wyborców, czy też dużej części tej półmilionowej części wyborców, którzy zadeklarowali, no to można by to było jakoś logicznie uzasadnić, prawda? Natomiast tutaj jest takie dosyć dziwne działanie. Czy powinniśmy być zaniepokojeni? No, w momencie, kiedy ktoś twierdzi, że część jakiegoś terytorium nie należy do danego państwa, nie jest mu przynależne kulturowo, albo że porównuje rzekomo naród śląski do Katalończyków, uczestniczy tam w spotkaniach z separatystami katalońskimi, no nie jest to niepokojący sygnał? No ja uważam, że tak. Podobnie jak odcinanie kulturowe części terytorium. No, chyba mało jest państw na świecie, które sobie na to pozwalają. Bo to przykład Francji, która wszelkie takie ruchy jakby no, marginalizuje od razu, prawda? No, czy na Korsyce. Na Korsyce mieliśmy próbę uznania języka korsykańskiego. To zostało od razu stłumione, to jest zły wyraz, ale nieuznane. Prawda? Taki proces nie został w ogóle podjęty. Natomiast u nas politycy różnych opcji, bo to nie dotyczy tylko polityków lewicy czy Koalicji Obywatelskiej, ale również prawicy, prawicy patriotycznej, różnego typu publicystów, działaczy samorządowych, którzy mówią, no uznajmy to, no nie bójmy się, żadne argumenty nie docierają, czy takie sygnały, to co powiedziałem wcześniej o tym przykładzie tej gazety, Śląski Zeitung, u nas w Italii Radości. To też mówiono, że to jest zjawisko marginalne. Wszystko jest jakby zjawiskiem marginalnym, ale na jedną rzecz chciałbym zwrócić uwagę. Jeśli to jest taki margines, czy na Śląsku istnieje instytucja, która otwarcie będzie bronić polskości Śląska w sferze kulturowej, historycznej, może artystycznej, Bo ja osobiście nie zauważyłem. Tutaj <laughs> jesteśmy na marginesie jakby, że państwo polskie nie jest tym zainteresowane. Jedyne działania, jakie państwo polskie podejmuje, czy podejmowało przez 8 ostatnich lat, no to odsłonięcie tablicy, zasadzenie 100 dębów, kiedyś o tym rozmawiali, takie ścieżki edukacyjne gdzieś na obrzeżach miasta Katowic, ścieżki edukacyjnej z błędami jeszcze, które zostały wyśmiane przez jeden z portali internetowych na Śląsku. To jest dosyć działanie niewystarczające, więc zadajmy sobie pytanie, kto tutaj na Śląsku jest marginesem? Czy ci, w cudzysłowie, regionaliści, czy strona polska, czy państwo polskie? Czy państwo polskie się już całkowicie wycofuje?